Dobra, no dobra, to co? Dobra, już.
Start. No to żem zacz, a, a ja, ja w ogóle gówno zagrałem start.
To już laga się nie da.
Jak chcesz ten, Dawid, możesz ze mną zagrać duo. Tak jakby pokczamp. Jest pokczamp, pokczamp, bo jest dzisiaj ten fajny turniej Palek Hub, jest dużo wygrań. Nie dużo wygrań, tylko... Co to jest? Ja, ksio- ja książkę czytam, bo mi się nudzi. A to sobie Dawid czytaj. Chyba że tak jakby chcesz zagrać duo, czy coś w tym stylu. Ale wiesz, czytaj tam tą książkę jak chcesz. Mi to tam obojętnie, byczku, wiesz. Możesz sobie oglądać. Aha, i nie mam dwa L. Nie masz dwa L? Nie masz dwa L? Ile to sobie zrobić? pięć sekund. I no wiem, rozumiem, że po prostu albo ci się nie chce, bo to no... Chyba jakby lepiej to zagrać. Tak jakby lepiej to zrobić, tak. Mogą, mogą ci się szybciej typy wbić, no tak jakby na konto, mogą się skakować, więc wiesz. Chyba o to chodzi, bo to jest logowanie dwuetapowe. Więc wiesz.
W ogóle pokazało mi, że jest, są dwie osoby na live. Pokazuje mi, że są dwie osoby. Jak chcecie zagrać, to Dawid przyspami wam tego. Przyspami wam mój nick na czasie. Trzy razy. Weź przystaw ten mój nick na spamie trzy razy albo dwa. Dingo, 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 dingo. Harry Potter. Harry Potter. Raz albo dwa, jak chcesz.
I needed some with some bop in it. I'm unorthodox than the mud. Hey, when you gonna switch the flow? I thought you never asked. I needed some.
Let's go. Ty w ogóle nie pokazało mi na tym, nie pokazało mi teraz. Wzięło mi live'a. Na... No wiecie, na... Tel, bo na telefonie nawet patrzę. A masz Predatora? Wiesz, te wyzwanie Predatora jakoś... Nie robię ich, wiesz? Nie robię. Po prostu tak. Nie wiem, jakoś... Tak jakby, wiesz... Dla mnie wyzwania są do dupy. I tyle. Bo są dwie osoby na live, więc PogChamp. Chyba nawet teraz ze mną trzy. A mi zostało tylko jedno <laughs> zadanie. No to PogChamp. PogChamp. Eee, za... Nowego live'a założę. Czekajcie chwilę.